Pogrzeb Joanny Kołaczkowskiej odbył się w chłodny, pochmurny poranek, jakby sama natura postanowiła uczcić pamięć tej kobiety w ciszy i szarości. Ludzie przychodzili tłumnie, sąsiedzi, przyjaciele, osoby z lokalnej społeczności, ale to nie była zwyczajna ceremonia. Coś w powietrzu było niepokojące. Szeptano, spoglądano ukradkiem, zadawano sobie pytania, których nikt nie odważył się wypowiedzieć na głos. A w centrum całego tego dramatu stał on, Krzysztof Kołaczkowski, mąż zmarłej, przygarbiony, zapłakany, ściskający drżące dłonie nad trumną. Jego twarz była pełna bólu, ale i czegoś jeszcze, czegoś, co trudno było uchwycić słowami. Strachu, winy, czy może po prostu rozpaczy? Joanna zginęła w okolicznościach, które od początku wzbudzały niepokój. Oficjalna wersja mówiła o nieszczęśliwym wypadku, ale nawet lekarz, który jako pierwszy pojawił się na miejscu, miał później wątpliwości. Ciało znaleziono w ich wspólnym domu, w salonie przy przewróconym fotelu i potłuczonym kieliszku. Niby wszystko wskazywało na upadek. Niby. Ale szczegół, który przyciągnął uwagę śledczych, był z pozoru błahy, wręcz niedostrzegalny dla niewprawnego oka. Coś, co mogło umknąć w chaosie emocji, ale co dla doświadczonego śledczego brzmiało jak cichy krzyk o pomoc. Wśród uczestników pogrzebu dało się słyszeć szepty o nocnych kłótniach, o dziwnych odgłosach dochodzących z domu Kołaczkowskich, o niespodziewanym wyjeździe ich córki tuż przed tragedią. Jedna z sąsiadek twierdziła nawet, że widziała Joannę dzień wcześniej, roztrzęsioną, z czerwonymi oczami i telefonem w ręku, jakby szukała ratunku, ale nie wiedziała, do kogo się zwrócić. Czy naprawdę był to tylko wypadek? Czy może coś znacznie mroczniejszego wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami ich domu? To nie jest historia o zwykłym pożegnaniu. To historia o sekretach, które ktoś próbował pogrzebać razem z ciałem Joanny. Ale nie wszystko da się zakopać. Niektóre prawdy, nawet zasypane najgłębiej, mają to do siebie, że zawsze potrafią wypłynąć na powierzchnię. Nikt nie był gotowy na to, co wydarzyło się zaledwie kilka dni po pogrzebie Joanny Kołaczkowskiej. Gdy ekipa sprzątająca miała przygotować dom do sprzedaży, odkryto coś, co zmieniło całkowicie kierunek sprawy. W jednej ze starych szuflad zamkniętej na zardzewiały kluczyk znajdował się mały czarny pendrive zaklejony taśmą z inicjałami J K. Nikt nie wiedział o jego istnieniu. Nawet najbliższa rodzina Joanny nigdy nie wspominała o prywatnym archiwum nagrań. Zawartość okazała się wstrząsająca, bo były to krótkie filmy, w których Joanna mówiła do kamery, Drżącym głosem relacjonując kolejne wydarzenia z ostatnich tygodni swojego życia. W tle widać było ten sam salon, w którym później odnaleziono jej ciało i choć głos Joanny był łagodny, coraz częściej mówiła o strachu, o niepokoju, o nocnych hałasach i spojrzeniach Krzysztofa, które przestawały być czułe, a zaczynały przypominać coś obcego, coś zimnego na jednym z nagrań. Joanna zbliża twarz do obiektywu, szepcząc, że jeśli coś jej się stanie, nie była to pomyłka. Że nikt jej nie wierzy, że nikt nie słucha. I wtedy nagranie się urywa, jakby ktoś brutalnie przerwał jej zwierzenia. Śledczy, którzy dostali materiał w swoje ręce, zaczęli go analizować. Klatka po klatce dopatrzono się odbicia w szybie drzwi balkonowych. Nie był to Krzysztof. To było widać wyraźnie osoba postury znacznie niższej, z jakimś ciemnym kapturem zasłaniającym twarz tego samego dnia, gdy Joanna zarejestrowała ostatnie nagranie, sąsiadka z naprzeciwka zgłosiła policji, że zauważyła młodego chłopaka kręcącego się wokół posesji Kołaczkowskich, który na widok jej spojrzenia uciekł w stronę lasu. Nikt wtedy nie połączył tego z tragedią, która wydarzyła się dwa dni później. Ale teraz śledztwo nabierało nowego wymiaru. Krzysztof Kołaczkowski wciąż był załamany. Nie opuszczał domu, a jego twarz coraz bardziej przypominała cień człowieka podczas przesłuchania. Zaprzeczył, jakoby wiedział o nagraniach, jakoby kogokolwiek podejrzewał, ale coś w jego oczach się zmieniło, jakby nie mówił całej prawdy, jakby próbował ochronić kogoś innego. Tymczasem biegli kryminalistyczni wrócili do miejsca śmierci Joanny i odkryli, że układ odłamków szkła z kieliszka był nienaturalny, jakby został celowo przesunięty, jakby ktoś próbował upozorować upadek kieliszek rozbity w linii prostej pod kątem, który nie odpowiadałby normalnemu ruchowi ręki, podczas nagłego zasłabnięcia małe detale, ale to one zaczęły układać się w większy obraz, a potem przyszła wiadomość, która przewróciła wszystko do góry nogami. Laboratorium potwierdziło, że na jednej z poduszek kanapy znaleziono śladową ilość leku psychotropowego, którego Joanna nigdy nie miała przepisanego. Lek ten w większych dawkach mógł powodować otępienie, dezorientację, a nawet omdlenia. Śledczy zaczęli badać, czy ktoś celowo podawał jej tę substancję przez dłuższy czas. I w tym momencie pojawił się kolejny gracz, siostra Joanny Ewa, która przez lata mieszkała za granicą, przyleciała niezwłocznie po tym, jak dowiedziała się o dziwnych ustaleniach policji. I to ona przekazała śledczym serię maili, które otrzymywała od Joanny. Były krótkie, pozornie codzienne, ale zawierały kody, słowa klucze, których obie używały w dzieciństwie. Joanna pisała o zmęczeniu, o tym, że dom przestał być domem, że czuje się obserwowana. Ewa była przekonana, że siostra próbowała ją ostrzec, a teraz po odnalezieniu pendrive'a i wynikach badań nie miała już wątpliwości.
Sprawa nabrała rozgłosu, ale nie wszystko trafiało do opinii publicznej. Były rzeczy zbyt trudne, zbyt delikatne. Na jednym z nagrań słychać męski głos wyraźnie, mówiący coś przez zamknięte drzwi do Joanny. Głos niepodobny do Krzysztofa, ani nikogo z rodziny. Śledczy analizowali barwę, tonację i doszli do wniosku, że może to być osoba z otoczenia domu, ktoś, kto miał dostęp do kluczy, do kamer, do życia Joanny, i wtedy do śledztwa włączono zespół D S cyberprzestępczości, który odkrył, że komputer Joanny był zhakowany przez wiele miesięcy, niektóre pliki zostały kopiowane zdalnie, a jedna z aplikacji zabezpieczająca hasła została wyłączona ręcznie na kilka dni przed śmiercią. Śledztwo zataczało coraz szersze kręgi. Pojawiały się nowe nazwiska, nowe powiązania, a każda kolejna godzina przynosiła więcej pytań niż odpowiedzi. Ale jedno było już pewne. Joanna Kołaczkowska nie zmarła przypadkiem, jej śmierć była punktem kulminacyjnym czegoś znacznie większego, znacznie mroczniejszego niż ktokolwiek mógł przypuszczać i wszystko wskazywało na to, że prawdziwy dramat dopiero się zaczyna. Kolejne dni po odkryciu nagrań i dziwnych substancji w domu Joanny przyniosły nowe, jeszcze bardziej niepokojące informacje. Ewa, siostra zmarłej, która początkowo miała wrócić za granicę po pogrzebie, postanowiła zostać na czas nieokreślony. Zaczęła przeglądać rzeczy Joanny z dzieciństwa, notatniki, stare kalendarze i wtedy natknęła się na coś, co niemal wymknęło się jej z rąk. Cienki zeszyt formatu A pięć, wsunięty między książki na strychu. Był z pozoru pusty, ale po przewróceniu kilku kartek Ewa odkryła szyfr, ukryte między zwykłymi zapiskami zdania, pisane innym charakterem pisma, jakby Joanna przygotowywała się na to, że coś się wydarzy i jedyny sposób, by prawda wyszła na jaw, to pozostawienie śladów rozsianych wszędzie. W jednej z zakodowanych stron znajdowała się informacja o tajemniczym spotkaniu, które miało miejsce w ostatni piątek przed jej śmiercią. Spotkanie to odbyło się w domku letniskowym należącym do rodziny Kołaczkowskich. Miejscu, o którym mało kto wiedział, bo przez lata stało puste. Zaskakujące było to, że klucze do niego znajdowały się u Krzysztofa. Policja pojechała tam z Ewa i śledczymi. W środku nie było śladów włamania, ale jedna z kamer zewnętrznych, stara i rdzewiejąca, została niedawno wymieniona. Ktoś próbował coś ukryć albo nagrać coś dla siebie. Po odzyskaniu danych z dysku kamery technicy odkryli, że nocą do domku wchodziły trzy osoby.
Joanna, Krzysztof i mężczyzna w kapturze. Twarzy nie udało się zidentyfikować, ale jego chód i sposób poruszania przypominał osobę z wcześniejszego nagrania. Tę samą, której sylwetkę uchwycono w szybie drzwi balkonowych. Co najdziwniejsze, tylko dwie osoby opuściły domek o świcie. W tym momencie śledczy zaczęli sprawdzać dane geolokalizacyjne z telefonu Joanny i odkryli, że w godzinach wieczornych przed jej śmiercią urządzenie przebywało w zupełnie innym miejscu niż dom. Przez prawie trzy godziny było zlokalizowane w okolicach starych torów kolejowych na obrzeżach miasta. Miejsce to znane było z tego, że od lat nieczynne, zasłane rdzą, zupełnie opuszczone. Ale tam właśnie znaleziono coś jeszcze bardziej przerażającego – zakrwawiony szal Joanny. Materiał był pocięty, miejscami przypalony. Obok znaleziono popiół po spalonym notatniku i kilka monet z dawnych lat, jakby ktoś próbował wykonać rytuał lub zamaskować coś makabrycznego. Eksperci od analizy behawioralnej zauważyli, że Krzysztof od tygodni unikał kontaktów z ludźmi, przestał pracować, kasował wszystkie zdjęcia z social mediów, ale w jego archiwum cyfrowym znaleziono folder zatytułowany Eremita. Zawierał fotografie robione z ukrycia, jakby dokumentował każdy ruch Joanny. Najbardziej szokujące były zdjęcia sprzed wielu miesięcy, na których Joanna spała, jadła, siedziała zamyślona. A Krzysztofa nie było wtedy w domu. Zdjęcia te wykonano z dużym zoomem przez szybę o różnych porach dnia i nocy. Technicy zaczęli podejrzewać, że ktoś przez długi czas obserwował ją bez jej wiedzy. A to oznaczało tylko jedno – sprawca był blisko. Bardzo blisko. Do sprawy dołączono także dane z firmy farmaceutycznej, w której kiedyś pracował brat Krzysztofa. Firma ta została dwa lata temu zamknięta po skandalu związanemu z nielegalnym handlem lekami psychotropowymi. Jednym z leków, które zniknęły z magazynów, był dokładnie ten sam, który odnaleziono na poduszce Joanny. Brat Krzysztofa, mimo że formalnie nie był podejrzany, od tego czasu zniknął z radarów. Nikt nie wiedział, gdzie przebywa, ale jego ostatnia znana lokalizacja według danych z karty SIM pokrywała się z okolicami torów kolejowych i domku letniskowego. To wszystko nie było już tylko tragedią rodzinną. To była siatka pełna manipulacji, strachu, obsesji i milczenia. A na końcu tej siatki stała Joanna, kobieta, która próbowała walczyć z czymś, co było znacznie większe od niej. Jej życie było jak uwięzione echo w ścianach domu, który miał być azylem, a stał się klatką. I choć ciało Joanny spoczywa już w ziemi, to jej historia zaczyna dopiero ożywać. Gdy śledczy zaczęli pogłębiać analizę cyfrowych śladów Joanny i jej otoczenia, natrafili na jeszcze jeden niepokojący element. Tajne konto e-mailowe, z którego Joanna wysyłała wiadomości do anonimowego adresata.
Wiadomości były krótkie, niekiedy zawierały tylko jedno słowo lub ciąg cyfr. Początkowo nie miało to sensu, dopóki informatyk policyjny nie zorientował się, że ciągi te odpowiadają współrzędnym G P S. Prowadziły one do różnych miejsc w regionie, a każde z nich skrywało coś niepokojącego. W jednym z miejsc na zapomnianym cmentarzyku wiejskim znaleziono wkopaną w ziemię metalową skrzynkę. W środku była dziecięca fotografia przedstawiająca Joannę z zakreślonym czerwonym kółkiem na ramieniu chłopca stojącego obok niej. Z tyłu zdjęcia odręczny podpis: On wrócił. Zespół dochodzeniowy, który wcześniej uważał, że wszystko krąży wokół Krzysztofa, musiał przyznać, że obraz się komplikuje. Joanna nie bała się tylko jednej osoby, ona bała się powrotu czegoś lub kogoś z przeszłości. Ten chłopiec ze zdjęcia, jak się okazało, to syn sąsiadki sprzed lat, który zniknął w tajemniczych okolicznościach po pożarze ich domu. Miał wtedy dziewięć lat i nikt nigdy go nie odnalazł, ale ktoś w ostatnim czasie logował się do internetu z konta założonego na jego dane osobowe. I ten ktoś miał dostęp do kamery Joanny, do jej plików i wiedział, kiedy jest sama. Podczas dalszych poszukiwań odkryto, że Joanna miesiąc przed śmiercią odwiedziła prywatnego detektywa. Zleciła mu zebranie informacji na temat mężczyzny w kapturze, którego widziała kilkakrotnie w swoim ogrodzie o świcie. Detektyw zaginął trzy dni po rozpoczęciu sprawy. Jego samochód znaleziono porzucony pod lasem, kluczyki nadal były w stacyjce, a dokumenty leżały rozrzucone na siedzeniu. Nikt nie wiedział, czy zniknął z własnej woli, czy coś mu się stało. Ale jego telefon, który udało się odzyskać, zawierał zdjęcie z ukrycia. Joanna w sklepie spożywczym, a w tle ten sam chłopak ze zdjęcia z dzieciństwa. Teraz już dorosły, z blizną przecinającą lewą stronę twarzy. Stał nieruchomo, jakby patrzył prosto w obiektyw. Każda kolejna godzina sprawiała, że dramat Joanny Kołaczkowskiej przestawał być zwykłą historią domowego nieszczęścia. To był powolny rozpad rzeczywistości, w której każdy mógł być obserwatorem lub sprawcą. Ujawniono, że telefon Joanny łączył się kilkukrotnie z siecią Wi-Fi sąsiada, mimo że ona sama nigdy go o to nie prosiła. Później okazało się, że sąsiad, samotny emeryt, był niegdyś specjalistą od zabezpieczeń I T i przez lata pomagał policji w trudnych przypadkach. Ale jego zeznania były niespójne. Raz mówił, że nie znał Joanny dobrze, innym razem, że była u niego kilkukrotnie po porady.
Gdy przeszukano jego piwnicę, znaleziono starą mapę osiedla z zaznaczonym domem Kołaczkowskich i zaznaczoną linią prowadzącą do innego domu, który od miesięcy stał pusty, należał do mężczyzny, który zmarł nagle na zawał. Ale teraz okazało się, że ktoś tam bywał. Ślady stóp, świeże śmieci w koszu, niedopałki papierosów tej samej marki, które Joanna kupowała. Wszystko zaczynało się układać w mroczny schemat. Joanna była częścią eksperymentu, gry psychologicznej lub celowo prowadzonego nękania, które miało ją doprowadzić do stanu wycieńczenia psychicznego. A może ktoś testował jej granice? Sprawdzał, jak długo może wytrzymać w świecie, w którym nie wie już komu ufać. A może miała zostać uciszona, bo wiedziała coś, czego nigdy nie miała odkryć. I choć mogłoby się wydawać, że śmierć Joanny to koniec, to był dopiero początek. Kiedy Ewa wróciła do domu po jednym z kolejnych przesłuchań, czekała na nią biała koperta bez znaczka. W środku jedno zdjęcie, jej własna twarz, ujęcie zza okna, a na odwrocie ten sam podpis, co na dziecięcej fotografii. On wrócił. Ewa zamarła, trzymając w dłoni zdjęcie, które nie mogło istnieć. Zrobione z ukrycia przez szybę jej kuchni, ujęcie tak intymne, że skóra na karku momentalnie pokryła się gęsią skórką. Nikt nie miał dostępu do jej domu. Nikt nie wiedział, że tego dnia była sama. Ale ktoś był. Ktoś wiedział. Ktoś patrzył. W rogu koperty widniała malutka plama, czerwona, jakby ktoś dotknął papieru palcem zabrudzonym krwią. Ewa nie wiedziała, czy to ostrzeżenie, czy może zaproszenie. Przez długą chwilę nie mogła się ruszyć, tylko dźwięk lodówki w tle przypominał jej, że nadal oddycha. To nie była już tylko walka o pamięć siostry. To była wojna z czymś, co od dawna żyło w cieniu ich wspólnej historii. Następnego dnia policja znalazła kolejną wiadomość, tym razem na skrzynce Joanny, która miała być nieaktywna. Wiadomość napisana była jednym zdaniem: Dokończymy to, co zaczęło się na cmentarzu. Nikt nie wiedział, kto miał dostęp do konta, ani jak wiadomość się tam znalazła. Adres I P należał do starego budynku szpitala psychiatrycznego, zamkniętego od ponad dekady. Gdy śledczy pojechali na miejsce, znaleźli jedynie zimne ściany, odgłosy wiatru i na jednej z tabliczek lekko starty napis Oddział C. Izolacja obserwacyjna. Na drzwiach tego oddziału ktoś kredą napisał: Joanna nie była pierwsza. Tymczasem Ewa, przepełniona determinacją, zaczęła układać fragmenty w jedną całość. Notatki Joanny, tajemnicze znaki, numerki, daty – wszystko zaczęło tworzyć linię czasu, mozaikę, która prowadziła nie tylko do śmierci Joanny, ale do przeszłości całej ich rodziny. Stare listy babci, wspomnienia o zniknięciu kuzynki z lat osiemdziesiątych, milczenie matki, która zawsze zmieniała temat, gdy padało słowo korytarz czerwony, wszystko zaczęło wskazywać na jedno. Ich rodzina od pokoleń była wplątana w coś, co teraz powróciło. W innym kształcie, z innym imieniem, ale z tą samą intencją. Gdy Ewa wróciła do domu tej nocy, na stole leżał telefon Joanny. Ten sam, który zaginął, nigdy nie został znaleziony przez policję. Ekran był rozbity, ale jeszcze działał. Na nim jedno nieotwarte nagranie. Nagranie rozpoczęło się bez dźwięku. Joanna siedziała w ciemnym pomieszczeniu z latarką w ręce. Jej twarz była wyczerpana, ale skupiona. Powoli zaczęła mówić o eksperymencie sprzed lat, o ludziach, którzy znikali bez śladu, o dzieciach, które pamiętały inne imiona niż własne. Mówiła o śnie, tym samym, który nawiedzał ją od miesięcy, czerwone drzwi, echo kroków i głos, który szeptał zza ściany. Mówiła, że nie można ufać wspomnieniom, że nie wszystko, co przeżyła, naprawdę się wydarzyło, albo wydarzyło się komuś innemu. I na końcu spojrzała prosto w kamerę. Jeśli jesteś moją siostrą, błagam, nie próbuj tego rozwiązać, bo kiedy poznasz prawdę, nie będziesz już sobą. Ewa wstrzymała oddech. Wszystko w niej krzyczało, żeby przestać, żeby wyjechać, ale wiedziała, że nie może. Bo to już nie była tylko historia Joanny, to był ich wspólny los. A ten, kto patrzył zza szyby, wcale nie zniknął. A więc to nie była tylko śmierć, to było ciche wołanie, którego nikt nie usłyszał, smutek ukryty w oczach i samotność, która z każdym dniem stawała się cięższa. Joanna odeszła, zostawiając znaki, których nikt nie odczytał na czas. Teraz już za późno. Ale Ewa zostaje, bo wie, że jeśli nie ona, to nikt nie opowie tej historii do końca. Jeśli czujesz ten sam ciężar i chcesz poznać prawdę, której nikt nie chciał słuchać, zasubskrybuj kanał, bo to nie koniec, to dopiero początek tego, co miało zostać na zawsze ukryte.